Trzeci dzień obserwacji sadzonek, które nawoziłem aspiryną, wodą z drożdżami, wodą z cebulą i drożdżami i, i samą wodą z cebulą. Także wszystko nadal rośnie, nic nie zwiędło. Wydaje mi się, że chyba te po aspirynie są jakby trochę ciemniejsze listki, czyli ładniejsze. Tutaj woda z cebulą też całkiem nieźle sobie chyba radzi. Zobaczymy, co będzie dalej, no bo i tak chyba to jest za wcześnie. Tutaj cały stół zawalony czosnkiem. Żona mnie wypierdoli w końcu z chaty, jak tak dalej będzie. No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie rosło. Do usłyszenia. No i tak samo trzeci dzień kolejny walki z ziemiórkiem. Chujek siedzi na ścianie. Jeden, ale ich jest o wiele mniej. To jest mój agrest. No jak doniczką poruszę, to nic z niej nie wylatuje, chociaż, chociaż ostatnio, chociaż ostatnio trochę tego było. Więc myślę, że woda z czosnkiem yy, zadziałała.